Witajcie, witajcie moi kochani w kolejnym filmie. Jest sobota, a jak sobota, to mamy z mężulkiem taką rutynę. Idziemy na spacerek, bierzemy jakieś jedzonko. Jak widzieliście, byliśmy w super oldschoolowej miejscówce z bajglami. Pokażę Wam, jak dojedziemy do parczku, usiądziemy gdzieś tam i w ogóle. Kawy nie mają dobrej, więc mężulek pojechał, pojechał, zamówił w Starbucksie i właśnie patrzę, czy już idzie, czy nie idzie. Dzisiaj fajna pogoda, krótki rękaw, krótkie spodenki. Ciężko uwierzyć, że jest piąty październik. No, mężulek już idzie, więc go zasłaniam. No i odzywam się do Was później. I jesteśmy w naszej destynacji. Słuchajcie, jaką my będziemy mieli wyżerkę. Siadamy w bagażniku i będziemy jeść z takim widokiem. I słuchajcie, mężulek ma mięsko, ser żółty, majonez, pomidor, ogórek gdzieś tam musi być, sałatka ziemniaczana i ogórek, a ja bagel, do tego ogórek, pomidor, tam kapary są, cebulka i ze szczypiorkiem serek plus coleslaw. No i siedzimy, chillera. I zobaczcie, jak pięknie. Are you happy, husband? Hmm? Hungry? No, nie powie nic. Musicie go motywować, żeby cokolwiek powiedział. On się tylko śmieje. Tak więc my jemy i zaczynamy sobotni dzień i będzie spacerek potem. Tak więc tak. O ja. Uhu. Zobaczcie, jak pięknie. Ale jeszcze zieloniutko w lesie. Zielono, zielono. Krótkie spodnie są. Powiem wam, kocham ten vibe. Jak jest tak jeszcze ciepło. Letnio. Fajnie. A mamy dzisiaj... Czekajcie. Och, no nie wejdę. Piąty chyba, tak? Piąty październik. Tak więc... Nice. Może jakieś grzyby znajdziemy, chociaż wiecie co, to jest minus. Tak bardzo jest mi przykro, że w Stanach nie ma grzybów. W sensie wiem, że w Wisconsin gdzieś są, ale ja się na tych grzybach nie znam. No i nie zbieramy. Nie zbieramy grzybów, tylko no w Polsce te grzyby, no tęskno mi, tęskno mi za tymi grzybami, powiem wam szczerze, no ale no nie ma co zrobicie. Nic nie zrobicie. Tak więc o.
Co, mężulek? Muszę tak iść. <laughs> No bo będzie. Go, go first. So I'm not gonna show you by accident. No. I tak, moi drodzy, w ogóle wczoraj byliśmy na Jokerze. I tak, pierwsza część dla mnie dziesięć na dziesięć była super. Tu so, so, nie chcę spoilerować, dla mężulka w ogóle się nie podobał. Mogę tylko jedyne zdradzić, że to jest dosłownie forma musicalu. Więc jak lubicie muzykale, no to, no to wam podpasuje. Ja też za bardzo nie przepadam. Uwielbiam Lady Gagę, ona zagrała super. Ten aktor główny też, jak zawsze, ale I don't know, powiem wam. Nie wiem, pierwsza część zdecydowanie była lepsza, ale fajny wieczór mieliśmy, więc z mężulkiem sobie, wiecie, spędziliśmy. Dużo ludzi było, całe kino. A wiem, że ten film pokazywali zarówno o godzinie dwudziestej, dziewiętnastej, piętnastej, cały dzień. I w danym, nawet w jednym momencie też był w różnych salach kinowych, więc no pełne, pełne kino, dawno nie widziałam tylu ludzi, ale mega, fajnie. A dzisiaj, o i wczorajsza zupa dyniowa, którą zrobiłam, podlinkuję Wam, mam taki jeden mm, blog dziewczyny, to jest amerykański, ona się nazywa Salt and Lavender. Te przepisy, które ona ma, zawsze wychodzą, a ta zupa dyniowa, którą zrobiłam, wyszła identyczna smakowo jak ta z Panery, którą pokazywałam Wam dwa vlogi do tyłu. No przepyszna, naprawdę przepyszna, mężulkowi też smakowała. Gnocchi, akurat ten rodzaj, ja kiedyś kupiłam, takie pyszne były te kluseczki, mięciutkie, smaczne, a te mm, też takie pięć na dziesięć powiem Wam, więc nic szczególnego, ale sosidło przepyszne. No i co, i dzisiaj mam w planie zrobić tartę ze śliwkami. Tak, miały być cynamonki, ale też pytałam mężulka, mówi, no zrób ze śliwkami. Wczoraj zjedliśmy tą cynamonkę, była taka słodka. Nie wiem, ja nie wiem, czy ja dobrej cynamonki, no mówię Wam, pierwszy raz w życiu zrobiłam zupę dyniową, wyszła genialna. Cynamonki wydaje mi się, jak sama zrobię, to też będą pyszne. I mam w sumie dwa przepisy, które chcę przetestować. I zastanawiam się, który. Jeden jest od Rozkosznego i myślę, że wiecie, Rozkosznego sernik baskijski to jest mojego mężulka ulubiony. No ja też kocham baskijski. No i czekajcie, bo to ludzie idą, to rozłączę się na chwilę. Zobaczcie, jak tutaj ładnie też.
Tutaj też tak na dziko takie ładne kwiatki rosną. Nawet widziałam chabry. No śliczne. No ale wracając do tematu, wracając do tematu. Sernik baskijski Rozkosznego to jest no inny wymiar jazdy, inny wymiar. Kiedykolwiek go robię, ludzie bardzo lubieją. No ja kocham, kocham. Odkry- to jest moje odkrycie. Tak więc myślę, że jego cynamonki też wyjdą. No ale to z czasem, to z czasem. A dzisiaj widzicie, kolejny z listy spacer jesienny. No liście już tutaj mamy dużo suchych, ale ogólnie jest zielono. No zobaczcie. Fajnie jest, jest fajnie. Jak jest cieplutko, to jest fajnie. No i co? Teraz sobie tu właśnie chodzimy, a potem, nie wiem, może do Ikei pojedziemy. Zobaczymy. Albo jakieś dynki już pokupimy, może ogarniemy chatę w końcu, żeby trochę jesiennie podekorować. Zobaczymy, co będziemy robić. Jak tam wasze weekendy? Dawajcie znać, piszcie w komentarzach. Bardzo chętnie poczytam, co dobrego pieczecie na weekend w tym tygodniu. No i co? Ja lecę do mężulka. No i dalej będziemy się raczyć tą piękną sobotnią pogodą. Październikową dodam, bo jest dwadzieścia siedem stopni dzisiaj, więc uuu, wysyłam słoneczko, jak macie beznadziejne pogody. A tutaj, żeby nie było, że ja sobie wymyślam, ale no to są chabry. No ja jestem więcej niż pewna, że to są chabry. Śliczne. W ogóle spójrzcie, jaki fajny tutaj jest taki zadaszony budynek. Ja nie wiem nawet, czy tam nie ma jakiejś kuchni albo łazienka. Nie wiem, co jest właśnie tam, gdzie jest to okienko. Ale czekajcie, spróbujemy zaraz przybliżyć. No zobaczcie, ludzie sobie tam właśnie siedzą. Mają jakąś mini imprezkę, lunchik. Mega to jest po prostu, mega. Takie ładne otoczenie. Ślicznie, naprawdę ślicznie. No i czego chcieć więcej od życia, moi drodzy? Czego chcieć więcej? Tutaj listki, już jesienny klimat. No i, no i jest fajnie. Po spacerku czas na Costco. A w Costco co? Świąteczne dekoracje. Zobaczcie, choinki. sto dolarów, taka ładna ośnieżona choinka. Tak, pokazuję świąteczne dekoracje, bo za tydzień już może ich nie być. W Costco nie widziałam nic, ale to nic jesiennego. Po prostu. Dlatego mówię, dobra, pokazuję Wam jesień. Jesień, zimę. trzysta dolarów, tutaj taka ogromna dwumetrowa choinka.
Ma pięć różnych opcji, jeśli chodzi o światełka. Pilotem, wiecie, zmieniacie i co chcecie, wybieracie. Tutaj dwa kropka dwa metra za czterysta dolarów. Jak widać, jest naprawdę pokaźna. Wysoka, piękna, bardzo ładna. Po prostu bardzo ładna choinka. My w tym roku nie kupujemy, bo mamy akurat z zeszłego roku sztuczną. Tak, właśnie sztuczną. Tutaj dwa kropka siedem metra, sześćset dolarów. Zobaczcie, to jest kolos. To jest kolos, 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 ale najlepsze czeka na Was właśnie teraz. Zobaczcie na tą choinkę. Ona praktycznie była do sufitu. Naprawdę ogromna. Ponad trzy metry wysokości, trzy kropka sześć, tak samo pięć różnych opcji światełek. No i ona tysiąc dolców plus podatek, więc mamy tysiąc sto dolarów za takiego olbrzyma. No ale co kto lubi. Oczywiście różne podświetlane karuzele. Bardzo fajna jest ta, bo lodowisko się kręci. Tak samo tutaj mamy myszkę Miki, choinkę i te zabaweczki sto trzydzieści dolarów. Nie zabaweczki, figurki. Jest też Grinch. No bo jakie to święta bez Grincha. Figurka pięćdziesiąt dolarów, pięćdziesiąt pięć dolarów za Stitcha. Kto co woli. Ładne, kryształowe choineczki po trzydzieści trzy i są podświetlane. Potem doczytałam. Takie ładne lampiony. Dwa rodzaje, jeden z Mikołajem, drugi tylko z choinką. Wydaje mi się, że był też trzeci, ale nie dopatrzyłam. Po czterdzieści dolarów. Jest i myszka Miki za pięćdziesiąt albo druga myszka Miki. I dziewczynka, i chłopiec, co kto woli. Są też Mikołajki po siedemdziesiąt, a tych już nie widziałam reniferków, więc były wykupione. Szopka betlejemska też musi być. Bardzo ładna. Figurki dosyć małe, raczej do postawienia w domu za stówkę. Wszystko, co ma być, jest. Te pluszaki skradły moje serce. Nawet sama się zastanawiałam, czy by ich nie kupić. Jako były tak milutkie, jak jakaś wełna, nawet jako poduszka. Właśnie w formie poduszki za pięćdziesiąt dolarów. Yeti Family, cute. I trzy Mikołajki, też bardzo ładne. Takie do postawienia pod telewizorem. czterdzieści trzy dolary za trzy. Myślę, fajna cena. Dodatkowo takie trzy ładne choineczki, jedna w drugą po prostu mogła wejść, tak jak matrioszka kiedyś była, <laughs> za trzydzieści i ta piękna, ogromna, podświetlana choinka. Nie byłam pewna, czy można ją umieszczać w środku, czy na zewnątrz, ale za sto dziewięćdziesiąt osiem. Dodatkowo mamy tutaj pokazane dwie choineczki, też podświetlane, szklane za siedemdziesiąt dolarów. Dosyć wysokie.
Bo na obrazku stały na ziemi. Tutaj jest taki, taki lampion za stówkę i ogromna choinka. Ta choinka kosztuje dwieście dwadzieścia dolarów, akurat do postawienia na zewnątrz. Był też piękny aniołek, również za sto dziesięć. Mamy tutaj całą rodzinę reniferków za dwieście. Cute. Bardzo mi się to podoba, żeby postawić właśnie na zewnątrz, jak śnieżek pruszy, są i reniferki. I tamto drzewko, które wcześniej widzieliście, za sto czterdzieści. Akurat źle postawili, także yy, figurka nie jest pod pudełkiem. Nad pudełkiem. Ok, są i bałwanki, jak widać za sto osiemdziesiąt, też rodzinka. No i ten miś, miś jest sztosem. sześćset dolarów, ale był ogromny. Ogromny. Widzicie, nie pokazuję tego tak, jak to było na żywo, ale był ogromny. Są też wieńce. Wydaje mi się, że one były po pięćdziesiąt dolarów, a za trzysta pięćdziesiąt był taki oto pan. No cute. Jest cute postawić na wejściu przed domem. Mega. Nutcracker cute. No i oczywiście kolorowy, biały. Kto jaki chce. Do wyboru, do koloru. Tu mamy takie pluszaki malutkie. Też były bardzo słodkie. No i dla dzieci bombki na choinkę. Po siedemnaście pluszaki, a bombki, jak była ta druga cena, tak widzieliście. Tu mamy już większą szopkę za dziewięćset pięćdziesiąt dolarów. Takie figurki ludzie stawiają na zewnątrz, kiedy robią szopki. Tu za trzydzieści takie sople do powieszenia na dachu. Bardzo ładne. Nawet nie wiem, ile ich było dokładnie, ale jak możecie się przyjrzeć, zapauzować i przyjrzeć. Tu za pięćdziesiąt sześć dolarów takie kwiatuszki, girlandy, trzysta dwadzieścia, te lampki są mega. One działają na Wi-Fi i robicie z nimi, podłączacie je do Alexy, do Google. Myślałam, że to działa, ale jest niestety nie. Często ludzie w Ameryce też robią, że te światełka migają w rytm muzyki, więc mega spoko. Tu zwykłe takie bombki, dwadzieścia sześć dolarów po osiemnaście sztuk. I tutaj też takie większe, szklane. Wszystko tutaj jest szklane. Ciężkie, ładne, dekoracyjne bombki, trzydzieści dwa dolary. I przechodzimy do Lego. Lego, kto nie lubi Lego? Zobaczcie, Lion King, bo niedługo będzie w kinach za dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt siedem, za czterdzieści mamy tutaj taki samochód. No ten bardzo mnie urzekł. Słodki był, słodki był.
No i oczywiście samochód. Tu są już kalendarze adwentowe z Marvela, ze Star Wars. Co kto woli, co kto lubi, Ninjago. No wszystko było. Ninjago jednak to chyba nie był advent calendar. Nie, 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 przepraszam bardzo, to nie był advent calendar, to było normalne Lego. trzydzieści pięć kalendarze, Ninjago droższe. pięćdziesiąt siedem Harry Potter, jest i roślinka. Taka oto przedstawiona. A za trzydzieści osiem mamy gwiazdę betlejemską. Myślałam o niej. Wiecie co, ja lubię układać Lego. Mona Lisa była mega. siedemdziesiąt pięć dolców, ale też była cute. Naprawdę też była cute. I tu oczywiście przywieszki do prezentów za trzynaście, papiery do pakowania za piętnaście, trzy duże rulony, dwadzieścia pięć metrów kwadratowych, bo to, to są ogromne ilości. Tu trochę mniejsze za trzynaście i oczywiście jakieś wstążki po osiem. Dużo, dużo, dużo. Naprawdę fajne są, bo takie samoprzylepne przylepiacie na prezent. Boom, ready. I takie materiałowe, te akurat podobają mi się naprawdę bardzo, bardzo. Wywiązujecie kokardę jaką tylko chcecie i wygląda to naprawdę dobrze. czterdzieści sześć metrów wstążki. No to proszę Was, udekorujecie prezenty dla wszystkich, dla całej rodziny. Każda z nich miała praktycznie czterdzieści sześć metrów, tu takie fajne choineczki, ale moją uwagę przykuły te dziecięce, tu Mikołajki, tu jakieś inne pierdółki, a tutaj macie wszystkie rodzaje, jakie były w tym momencie do wyboru. Przechodzimy teraz smoothly do jesiennych ozdób, kwiatów, dekoracji. Zajechaliśmy po drodze do Home Depot. Powiem Wam, moja głowa pękała, pękała od tych kolorów, byłam zachwycona. Ale niestety Home Depot ma naprawdę drogie te kwiaty. W porównaniu z innymi sklepami naprawdę są drogie. Takie małe jakieś kwiaty po dziesięć piętnaście dolarów. Drogie, ale były śliczne. Naprawdę były śliczne, więc kto wie, czy nie wrócę, nie kupię, ale póki co musimy ogarnąć nasz balkon. Tu już takie gotowe dynki, oczywiście snopki ze słomy i kolorowe różne dynie. Te dynie były akurat chyba po osiem dolarów, a te coś koło dwanaście trzynaście dolarów, ten różny rodzaj. Są i białe, i pomarańczowe, i różnokolorowe, no co tylko chcecie. Słuchajcie, przyszliśmy do Walmartu, bo szukamy dyń, ale wszędzie są mega drogie i chyba w Jewelu będę musiała kupić. Patrzcie, co jest. Żurawina. W szoku jestem, że już jest. Uhu! Mega się cieszę. Może jeszcze nie będę tej pierwszej kupować, bo nie mam w planie nic zrobić na razie, ale mega. Biorę tylko. W Walmarcie jest bardzo dobry winogron. Mega, mega polecam. A dekoracje, jak widać, dwadzieścia procent off.
Już, już po sezonie, tak jak Wam mówię, za chwilę będzie Boże Narodzenie. Takie mamy fajne strachy na wróble. Zobaczcie, o, ładne na drzwi do powieszenia. Ja jeszcze swoich jesiennych nie wyjęłam, a tu już na promce są. Ludzie już niedługo będą świąteczne rzeczy kłaść, po prostu. O, te są ładne. Właśnie chciałam sobie kupić taką poduś, ale nie, to jest twarde, to nie jest poduszkowe. To moje winogrona, no. I tyle im chyba tylko zostało. Tutaj pumpkin poppers. To nawet nie wiem, do czego to jest. I są też tu po dwa dolary. Właśnie takie wiadereczka dla dzieci. Tu jest boom. Sonopki takie po pięć dziewięćdziesiąt osiem. One raczej nie są na promocji minus dwadzieścia pięć procent, ale kto wie. I tutaj właśnie strachy na wróble. Po sześć dolarów, więc taniocha. Bardzo fajne. I mini wersje strachów na wróble. Zobaczcie, jakie ładne. Po siedem i promka dwadzieścia pięć procent off. Cute. Tutaj są właśnie te poduszki słynne, ale one są tak miękkie, że nie wiem, nie chciałabym. Za miękkie. Po dwanaście. I tutaj tak samo dwadzieścia pięć procent off za takie dynki. One są dosyć miękkie, styropian jakiś. Nie wiem, czy poduszki też są właśnie w promce, ale pewnie tak. Dynki oczywiście, mówię Wam, tutaj są dosyć drogie. pięć dolców taka jedna, właśnie biała. A tu są te takie różnorodne, ciekawe wzory i w ogóle za prawie siedem. Więc tak to wygląda. O, i są też figurki do postawienia, dekoracyjne z szesnastu dwadzieścia pięć procent off. Bardzo fajne postawić gdzieś. Nawet wyglądają na takie leciutkie, ale bardzo ładne. No, dekoracje halloweenowe, nie halloweenowe, miśki. Proszę bardzo. Tak to się przedstawia, więc dzisiaj, moi drodzy, pokazuję Wam zarówno święta, jak i jesień. Wszystko jest. Oj, no i już mówię Wam, już za chwilę nic nie będzie. Tu duszki, nie duszki, szkielety, o proszę bardzo. Takie różne szaleństwa. No ale jesiennych deko po prostu już nie ma, a te lubię nawet takie naklejki na ścianę. Mhm. No i oczywiście pełno cukierków. Też wszystko. O, nawet fajny jest taki zamek z M and M'sów.
No, tu o Ring Pops z taką mumią. Cukierki, cukierki, cukierki. Trochę kostiumów, ale do sklepu kostiumowego to ja Was zabiorę najlepszego na świecie. Tam to są dopiero kostiumy. Tutaj to jest tylko malutka namiastka tego. Tak więc moi Państwo, myślę, że z Walmartu się z Wami pożegnam. Dajcie mi znać, czy już w Polsce też jest takie szaleństwo świąteczne. Chciałam Wam to pokazać, bo pewnie jak następnym razem już za tydzień przyjdziemy, to już się nie zdziwię, jak połowy tych dekoracji świątecznych nie będzie po prostu. Tak więc dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. My dzisiaj dyń nie kupiliśmy, nie kupimy tak samo tych kwiatków, chryzantem, bo... No bo co? No bo są mega tutaj drogie. A najtańsze ma jednak Jewel, z tego co zauważyłam, więc trzeba będzie tam podjechać, sobie kupić. No i tak, a tu też już Christmas jest w Walmarcie. No ale to innym razem, tak więc dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Zostawcie subskrypcję, kciuki do góry, komentarze mile widziane. No i widzimy się już jutro w kolejnym filmie na kanale. Bye, buziaczki. Jeszcze potem pokażę Wam przebiteczkę z mojego ciasta ze śliwkami, bo muszę je zrobić. Tartę. No, a to tak chodzę. Dobrze. Bye.